Co, co, co? Powtórz, bo nie słyszę.
Co zakonnice świecą?
No, gwiazdy świecą i no i zakonnice też świecą, nie?
Ale co?
To.
Świecą.
No jak co świecą? No, no co robią świecą?
No gwiazdy świecą na niebie, a zakonnice jak nie świecą?
Wejdź kosmaty na Pluton jeden, to mi powiesz.
No to... No nie rozumiesz?
Mm. No świecą, co? Ale nie wiem.
User left your channel. User left your channel.
No co? Gwiazdy świecą, a jak świecą zakonnice nie wiem.
No jak to? No, no świecą sobie jadą, no nie rozumiesz? <laughs> Ja...
Nie, ja też nie rozumiem.
No ale jak nie, nie wiem o co chodzi, weź.
Gwiazdy świecą i zakonnice świecą. A zakonnice świe...
Ale jak świecą te zakupy?
No, no kurwa, świecą sobie jadą, no!
Mm.
Z przodu.
A, że latarką na przykład.
Nie! Ja pierdolę!
<laughs> Nie wiem.
W dupę sobie wsadzają świecę. Świecą.
A.
Kurwa, jeszcze nie, nie kuma, no.
Czekaj, gwiazdy, że...
User joined your channel.
Czekaj, gwiazdy świecą. No gwiazdy świecą, no tak. Ale czekaj.
User joined your channel.
Gwiazdy świecą, zakonnice. Czekaj, gwiazdy świecą, a zakonnice sobie świecą.
I zakonnice świecą.
A, i zakonnice świecą. A, czyli gwiazdy świecą. No kurde, nie, to jest za, dla mnie za ten.
To było z religii?
No.
Za ciężki orzech do zgryzienia.
Ale nie, nie, bo nie, nie wiem jak świecą, że o co chodzi, że świeca czy że co? Czy się pali coś?
Ja pierdolę, <laughs> kurwa.
Ale, <laughs> no, ale powiedz dokładnie.
Powiedz jeszcze raz.
Gwiazdy świecą i zakonnice świecą.
No, no to świecą, no widzę.
<clears throat> No czyli gwiazdy świecą, no bo świecą, nie?
No.
A zakonnice, że nie mają chłopów, to sobie jadą świecą.
A.
No.
No to, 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 to teraz to wiem, no.
Teraz ja nie ogarniam.
<laughs>
A ja ogarnąłem.
<laughs> A ja już wiem o co chodzi.
<laughs> Nie ogarniacze.
Ale czym one świecą?
Kurwa, następny.
Ja.
Idź ta spać wszyscy, bo...
Ja już, a, bo nie śpię jeszcze. A to już po dobranocy, ja idę spać. Ej. Która godzina? O, dwudziesta czterdzieści trzy. <laughs> Jestem tyle dysk. Świeci, świeci, świeci.
Świeć, gwiazdko, świeć.
Ka- y, Albi, wejdź sobie na YouTube'a
A po, no, jestem.
i wpisz, i wpisz sobie, strzelę sobie kupę, czy coś takiego.
Tak?
Szczelę sobie kupę z rana.
Sy, ty, żelę sobie kopę, kupę, kopę. Kopę czy kupę?
Kurwa, kupę.
A no to ten Gracjan Roztocki, to to widziałem go.
No. Lubisz go?
A, to ja go subskrybuję.
A.
Jak ostatnio na, na co ten? Na drzewie co siedział na tym. I w takich skarpetach do kolan po kolorowej i sobie śpiewał o jakiejś motylkach. To fajne było.
A napisałeś mu coś słodkiego?
A to na plaży, czekaj. Gracjan Rostocki.
Bo jak...
Świat ten nie jest taki zły. A, to, to, to ten.
To jak mi napisał.
O, to to jest ty, patrz. To jest właśnie, to jest super. To sobie możesz zobaczyć, to jest super.
Kurwa, bo go jeb... Zaraz mu muta dam, no.
O, to jest super, bo on sobie tak siedzi. No to jest fajne, nie? Jaki ma dobry wokal.
Palili limy.
Szalona zabawa, Gracjan Rostocki.
Wsadza palec w dupę, wyciąga spadochroniarzy i na kanapki kładzie.
Oglądałeś to? Ach, bo i kolega, ale nie znalazłem.
Ej, właśnie.
Chyba, że coś to.
Idź Albi do Idola na D S.
Albo...
Widzieliście to, co ja wysłałem wam?
Nie?
Albo... Co, idol? Jestem twoim idolem, Robert, jeżeli o to ci chodzi.
Kurwa, Albi, ja pierdolę. Idź się wyspać. <laughs>
A jak, jak ja wczoraj, o wiesz, oglądałem film, nie? Bo już leżałem sobie.
I widziałeś Roberta De Niro.
I... Nie.
<laughs>
I oglądałem sobie tak myślę i mnie ten...
A później z tym, ze soczkiem do łazienki.
Chyba było dwudziesta druga już, nie? I ten. I oglądam film, kurde, a mi się chciało spać, nie? Się położyłem, potem za dziesięć minut wstałem i nie mogłem ustać do pierwszej w nocy.
Ej, a,
I się poszłem wysiusiać o drugiej. A potem zrobiłem małą kubkę.
a zobacz... Ej, zobaczcie, czy...
Wysiusiać.
Co?
<laughs> Zobaczcie, czy na YouTube jest taka bajka, bajka Barba Papa.
Co? Z czego wy tam się śmiejecie? Co? O co o to chodzi?
No jest barba papa.
Co?
A pantoflas?
Szyś. Ale z czego się śmiejecie?
<laughs> Sisiorek.
Ty też masz?
<laughs> Nie.
Nie ma.
Ale jaka barba papa?
Kur...
Ja tego nie widzę, weźcie mi prześlijcie, też się chcę pośmiać. Bar...
Tata...
Barba...
Tata Muminka.
Papa. Barba...
Kto to kurwa gra na tym flecie?
Co to jest?
<laughs>
Ale się... <laughs> Barba papa, co to jest takie gluty różowe?
No, dobra.
Co to jest? Czekaj, zaraz wam znajdę.
Panowie, teraz mnie posłuchajcie.
Ale co? Ale w czym? Ale gdzie? Hehehe. Ale się zrymowało, ja pierdolę.
O Boże.
To czuję to.
Pogadać z takimi ludźmi to...
Co? Która minuta?
Kurwa, czuję, że komuś oczy łzawią.
No mi, bo mi się spać chce. A, czekajcie, puszczę wam Pudi Pudi. Ja to do, ja to do snu sobie puszczam, to możecie posłuchać.
Kurwa, aż mnie zgaga zaczęła palić.
O mój Boże.
O kurwa.
Nie, nie, nie.
Kurwa.
Kutaska.
Fajne, nie? Ja to do snu zawsze sobie puszczam i tak śpiewie.
Przez was mnie rozjebali, chuje.
Wiesz, tak, wiesz, tak, wiesz, tak le, leżę sobie i tak pudi pudi i akuni.
No drugi raz magazynek, no.
Nie, aż mi serce boli.
Dzwonię pod sto dwanaście. jeden, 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 dwa.
Kosmaty, włącz sobie to.
Co?
Okej. Tak skorzystasz z toalety.
Co włączyć?
O kurwa, nie.
To jakieś chińskie tygrysy, co to jest?
O ja pierdolę.
Co mam włączyć?
Jakieś chińskie tygrysy. Nie włączaj tego, nie włączaj tego, nie włączaj tego.
Ten, ten filmik, co wysłałem.
Gdzie to jest? Dobre chłopaki reprezentują J P.
No, Michał Szpak?
Nie?
Michał Szpak to jest rak, ha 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 ha.
A to nie krytyka, krytyka były.
Jak? Mm.